Oto modlitwa poranna, potężny moment, aby przyjąć obietnicę zawartą w Psalmie 121. To nie jest tylko kolejna modlitwa. To jest Twój punkt zwrotny. Jeśli kliknąłeś ten tytuł, to dlatego, że obudziłeś się dziś, czując ten niewypowiedziany ciężar. Być może otworzyłeś oczy, zanim słońce wzeszło, a pierwszą rzeczą, która cię przywitała, nie był pokój, ale lista twoich walk. Walka o finanse, walka o zdrowie, walka o rodzinę, walka o samą swoją przyszłość. Czujesz ten ciężar na ramionach, to przytłoczenie, które sprawia, że zastanawiasz się, skąd nadejdzie pomoc. Właśnie w tym momencie Kościół i Pismo Święte dają nam język buntu przeciwko rozpaczy. Dziś rano nie będziemy patrzeć w dół na problemy, będziemy patrzeć w górę. Razem z wiarą wykonujemy proroczy akt. Podnosimy nasze oczy ponad horyzont naszych trudności. Jak mówi psalmista, tak i my deklarujemy w ten poranek: podniosę oczy me ku górom. Skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Psalm 121, 1, 2. Poczuj moc tych słów. To nie jest nadzieja, to jest deklaracja. Pomoc nie jest w drodze, ona już tu jest. Pochodzi od tego, który stworzył sam kosmos, w którym znajdują się twoje problemy. On jest większy niż twoja walka. On jest twoją natychmiastową pomocą. Panie Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, przychodzimy do Ciebie tego poranka nie dlatego, że jesteśmy silni, ale dlatego, że Ty jesteś. Przychodzimy, bo obudziliśmy się z ciężarem świata na naszych barkach i potrzebujemy Twojej natychmiastowej pomocy w naszych walkach. Podnosimy nasze oczy ku Tobie, nasz Ojcze, i wołamy o siłę, której nam brakuje. Pierwszą siłą, o którą błagamy, Panie, jest siła do wytrwania. Ty wiesz, mój Boże, że często najtrudniejszą częścią bitwy nie jest sama walka, ale oczekiwanie. Oczekiwanie na odpowiedź. Oczekiwanie na przełom. Oczekiwanie na rozwiązanie, które wydaje się nie nadchodzić. Jesteśmy w poczekalni życia, Panie, i nasze nogi męczą się od stania. Nasza cierpliwość się wyczerpuje. Łatwo jest wierzyć, gdy cud jest natychmiastowy, ale Ty prosisz nas, byśmy ufali Ci w korytarzu, w ciemności, podczas gdy drzwi pozostają zamknięte. Ten psalm obiecuje, nie pozwoli, by potknęła się noga Twoja, ani się nie zdrzemnie ten, który Cię strzeże. Psalm 121, 3. Panie Jezu, modlimy się dziś o tę obietnicę. Kiedy czujemy, że nasze stopy się chwieją, kiedy pokusa, by się poddać, by zawrócić, by zwątpić, staje się przytłaczająca, prosimy, bądź naszą stabilnością. Ty, który jesteś skałą wieków, bądź gruntem pod naszymi stopami.
Modlimy się o nadprzyrodzoną wytrwałość. Nie siłę, by biec, ale siłę, by po prostu stać. By stać mocno w wierze, wiedząc, że nawet jeśli my nie widzimy ruchu, Ty działasz za kulisami. Jak powiedział Twój apostoł Jakub, pozwól, aby cierpliwość przyniosła doskonały owoc, abyśmy byli doskonali i nienaganni, niczego nam nie brakowało. Dziś wybieramy cierpliwość nie jako pasywną rezygnację, ale jako aktywny akt wiary. Ufamy Twojemu wyczuciu czasu, ufamy Twojemu procesowi. Daj nam siłę, by przetrwać to oczekiwanie, wiedząc, że nasza pomoc jest już w drodze. Następnie, Panie, wołamy o siłę, która płynie bezpośrednio z wiary, aby przetrwać najtrudniejsze dni. Są takie poranki, mój Boże, kiedy sam akt wstania z łóżka wydaje się bitwą. Dni, kiedy depresja wisi jak ciężka mgła, kiedy smutek jest namacalny, a wyczerpanie jest nie tylko fizyczne, ale i duchowe. To są te dni, kiedy nasza własna siła woli zawodzi. To są te dni, kiedy szept wroga jest najgłośniejszy, mówiąc nam, że nic się nie zmieni, że zawsze tak będzie. Panie, w te dni nasza pomoc musi pochodzić wyłącznie od Ciebie. Twój Syn, Jezus Chrystus, wiedział, co to znaczy być wyczerpanym. On wiedział, co to znaczy modlić się w agonii w Getsemani. I to On powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Mateusz 11:28. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie właśnie teraz. Jesteśmy utrudzeni, jesteśmy obciążeni. Nasze dusze są zmęczone. Prosimy, weź nasz ciężar i daj nam Twoje pokrzepienie. Prosimy o siłę, która nie jest nasza. Siłę, która jest nadprzyrodzona. Siłę, która mówi: mogę wszystko w tym, który mnie umacnia. Kiedy czujemy się puści, napełnij nas. Kiedy czujemy się złamani, poskładaj nas. Niech Twoja radość będzie naszą siłą. Niech Twoja obecność będzie naszym paliwem. Deklarujemy wiarą, że ten dzień nie pokona nas, ponieważ Ty, który jesteś w nas, jesteś większy niż ten, który jest na świecie. Nasze uczucia nie będą dyktować naszej rzeczywistości. Twoja prawda będzie, a Twoja prawda mówi, że Twoja moc doskonali się w naszej słabości. Jesteśmy słabi dziś rano, Panie, więc bądź potężny w nas. Jeśli to jest Twoja modlitwa dzisiaj, jeśli czujesz to wołanie o nadprzyrodzoną siłę w swoim duchu, chcę Cię zaprosić do przyłączenia się do tej porannej społeczności. Zasubskrybuj ten kanał, abyśmy mogli codziennie razem podnosić nasze oczy ku górom.
Nie jesteś sam w tej walce. Panie, modlimy się również o siłę fizyczną, aby oprzeć się chorobie. Ciężar świata, o którym mówimy, nie jest tylko emocjonalny czy duchowy. On manifestuje się w naszych ciałach. Stres naszych walk odciska piętno. Objawia się jako chroniczne zmęczenie, jako ból, który nie ustępuje, jako bezsenność, która kradnie nasz odpoczynek lub jako choroba, która atakuje nasze komórki. Twój Psalm 121 to nie tylko metafora duchowa, to obietnica fizycznej ochrony. W dzień cię słońce nie porazi, ani księżyc w nocy. Psalm 121:6. To jest obietnica ochrony przed tym, co widzialne i niewidzialne, co nas atakuje. Panie, dziś rano stajemy jako strażnicy nad naszymi ciałami, które są świątyniami Ducha Świętego. Modlimy się o uzdrowienie. W imieniu Jezusa Chrystusa rozkazujemy każdej chorobie, każdemu bólowi, każdemu wirusowi i każdej niemocy, aby odeszła. Modlimy się o odbudowę. Tam, gdzie jest zmęczenie, mówimy witalność. Tam, gdzie jest ból, mówimy ulga. Tam, gdzie jest słabość, mówimy moc. Przypominamy sobie proroka Izajasza, który powiedział: lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły. Biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Izajasz 40:31. Panie, odnów naszą siłę dzisiaj. Niech Twoja uzdrawiająca moc przepływa przez każdą żyłę, każdy nerw i każde włókno naszej istoty. Modlimy się za tych, którzy słuchają tej modlitwy z łóżka szpitalnego, za tych, którzy czekają na wyniki badań, za tych, którzy żyją w chronicznym bólu. Bądź ich uzdrowicielem, Panie, bądź ich siłą fizyczną. Niech poczują namacalną moc Twojej obecności, która przynosi życie i zdrowie ich ciałom. A teraz, Ojcze, dotykamy sedna naszych nocnych lęków. Modlimy się o uwolnienie od lęków, które rodzą się pośród burz. Kiedy przychodzi kryzys, diagnoza lekarska, utrata pracy, telefon w środku nocy, lęk jest pierwszą emocją, która puka do drzwi. To nie jest zwykły niepokój. To jest paraliżujący strach. Strach przed przyszłością, strach przed co jeśli, strach przed nieznanym. Psalm 121 mówi: Pan cię strzeże, Pan jest cieniem po twojej prawicy. Psalm 121:5. Cień oznacza bliskość, Panie. Oznacza, że jesteś tak blisko nas, że blokujesz palący żar lęku. Panie Jezu, Ty spałeś spokojnie w łodzi podczas gwałtownej burzy, kiedy uczniowie obudzili Cię w panice, mówiąc: Nauczycielu, nic Cię to nie obchodzi, że giniemy? Ty wstałeś i zgromiłeś wiatr i morze, mówiąc: cicho, bądź spokojny.
Marek 4:39. Panie, w naszym życiu szaleją teraz burze, w naszych umysłach są wichry lęku, w naszych sercach są fale paniki. Prosimy Cię, powiedz do naszego strachu, cicho, bądź spokojny. ZŁAM moc lęku nad nami. Twój apostoł Paweł przypomniał nam, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i zdrowego umysłu. 2 Tymoteusza 1:7. Tego poranka wybieramy moc zamiast bojaźni. Wybieramy miłość zamiast strachu. Wybieramy zdrowy umysł zamiast chaosu lęku. Wypełnij nas swoim doskonałym pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Uwolnij nas, Panie, z więzienia lęku, abyśmy mogli stawić czoła tej burzy, wiedząc, że Ty jesteś w łodzi razem z nami. Jeśli znasz kogoś, kto jest dzisiaj sparaliżowany przez strach, jeśli ta modlitwa przypomniała Ci o kimś, kto czuje się uwięziony, podziel się z nim tą modlitwą. Wyślij ją jako wiadomość nadziei, jako broń przeciwko lękowi, który ich atakuje. Na koniec, Panie, skupiamy wszystkie nasze prośby w jedną. Błagamy o Twoją ochronę i ocalenie od zła w tych czasach kryzysu. Psalm 121 jest psalmem na czas kryzysu. To modlitwa żołnierza, podróżnika, kogoś w niebezpieczeństwie. A jego kulminacja jest ostateczną obietnicą. Pan cię ustrzeże od zła wszelkiego, czuwać będzie nad duszą Twoją. Pan będzie strzegł wyjścia i wejścia Twego teraz i na wieki. Psalm 121, 7, 8. Ojcze, jak bardzo potrzebujemy tej obietnicy dzisiaj. Czujemy, że zło nas otacza. Widzimy je w wiadomościach, ale czujemy je też w naszym życiu. Czujemy je w nieoczekiwanych atakach, w zdradach, w niesprawiedliwości, w pokusach, które próbują nas wykoleić. Panie Jezu, Ty sam powiedziałeś, na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Jan 16:33. Ponieważ Ty zwyciężyłeś, my prosimy o Twoją ochronę. Bądź naszą tarczą, bądź naszą twierdzą, bądź naszym obrońcą. Gdy wychodzimy dzisiaj z naszych domów, prosimy, abyś strzegł naszego wyjścia. Chroń nas w podróży, w pracy, w naszych interakcjach. Chroń nas przed wypadkami, przed krzywdą, przed planami wroga. A gdy wrócimy do domu, Panie, strzeż naszego wejścia. Niech nasz dom będzie sanktuarium pokoju, miejscem chronionym przed złem tego świata. Stawiamy duchowy mur obronny wokół naszych rodzin, naszych dzieci, naszych małżeństw. Deklarujemy, że żadna broń ukuta przeciwko nam się nie poweźmie. Deklarujemy, że zło nie będzie miało ostatniego słowa. Twoja ochrona jest naszym dziedzictwem. Twoje ocalenie jest naszą rzeczywistością. Przyjmujemy je teraz przez wiarę. Tak więc teraz, na zakończenie tej porannej modlitwy, Wracamy tam, gdzie zaczęliśmy, ale już nie jesteśmy tacy sami. Nie patrzymy już na góry naszych problemów z rozpaczą. Patrzymy na nie ze świadomością, że nasz Bóg jest wyższy. Ciężar, z którym się obudziłeś, nie zniknął magicznie, ale twoja siła, by go nieść, została pomnożona. Lęk wciąż może szeptać, ale głos twojego obrońcy jest głośniejszy. Otrzymałeś natychmiastową pomoc, niekoniecznie natychmiastowe rozwiązanie, ale natychmiastową obecność, natychmiastową siłę i natychmiastowy pokój. Psalm 121 nie kończy się na nadziei, kończy się na pewności. Teraz i na wieki. To nie jest tymczasowa poprawka, to jest wieczne przymierze. Przyjmij tę siłę na nadchodzący dzień. Wyjdź w świat nie jako ofiara swoich walk, ale jako zwycięzca dzięki mocy tego, który cię kocha. On nie śpi, On cię strzeże, On jest twoją pomocą. Jeśli ta modlitwa dotknęła twojego serca i chcesz uczynić ją częścią swojej codziennej deklaracji wiary, polub ten film i napisz w komentarzu prostą, ale potężną deklarację wiary: Pan jest moją pomocą. Niech to będzie pieczęć na twojej modlitwie i świadectwo dla innych. Niech Pan cię błogosławi i strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze i będzie ci łaskawy. Niech Pan zwróci ku tobie swoje oblicze i da ci pokój.